Myślę, że przede wszystkim to, że traktujemy to tak, jak się powinno traktować, czyli w wymiarze takim strategicznym, jakby myśleniu o tym nie jako wypełnienie jakichś obowiązków, tylko włączenie ESG tak naprawdę w strategię biznesową grupy. To już zrobiliśmy w roku 2020 i tak naprawdę od tego czasu tylko pracujemy, żeby jakby polepszać nasze zaangażowanie w tym szerokim obszarze i tak naprawdę myśleć i zmieniać organizację w tym kierunku takim mocno zrównoważonym. Myślę, że podstawą jest tak naprawdę włączanie wszystkich struktur, czyli jakby nie wypełnianie tego wymogu wyłącznie w dedykowanych komórkach organizacyjnych, tak jak ta, którą ja kieruję, ale tak naprawdę angażowanie wszystkich i edukowanie również w tym zakresie. Dyrektywa CSRD to tak naprawdę jest duży przełom. Jakby ona tak naprawdę pozwala myśleć w tym szerszym aspekcie. To jakby raportowanie nie będzie już odrębną częścią raportowania od raportowania stricte finansowego i w tym duchu tak naprawdę staramy się myśleć również w naszej organizacji, tak? Czyli jakby łączyć raportowanie finansowe z niefinansowym, bo to wynika z naszych rozmów z interesariuszami, z naszych bieżących kontaktów, że tak by chcieli myśleć o działalności PGE jako działalności finansowej i niefinansowej zarazem, a nie zupełnie dwóch rzeczach. Tak, to na pewno jest to przede wszystkim chyba największe wyzwanie tego, że ta legislacja jest tworzona na naszych oczach. To firmy mają problem z tym, żeby się odpowiednio przygotować do tego, do wymogów raportowania, bo pamiętajmy, że raportowanie to nie tylko już upublicznienie informacji, ale to przede wszystkim żmudny proces zbierania tych informacji, ten proces zbierania, który musi trwać przez cały rok raportowy. I równocześnie trzeba się do tego procesu raportowania przygotować. W firmach, grupach kapitałowych tak wielkich jak PGE, no to wymaga zaangażowania kilkunastu, kilkudziesięciu podmiotów. Tak więc jakby to zwykle staramy się o to apelować, żeby racjonalnie podchodzić do wprowadzania wymogów legislacyjnych, zwłaszcza że my jako PGE sobie z tym poradzimy. Natomiast są firmy mniejsze, dla których to będzie zdecydowanie trudniejsze. Każdy z nas ma taką przypadłość, że jakby lubi działać według utartych schematów, tak? Jakby swoją pracę też w ten sposób robić. Tutaj to są zupełnie nowe wyzwania, które częściowo muszą zmienić ten tryb pracy, do którego wszyscy w firmie przywykliśmy. Więc to tak naprawdę jest to nasze największe wyzwanie, ale to też, które staramy się gdzieś przełamywać organizacyjnie.